Halo, witam Cię na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. W zeszłym tygodniu rozpoczęliśmy tryptyk 3 odcinków, w których poruszamy temat kroków klienta do Ciebie i właściwie też kroków Twoich do klienta. W poprzednim odcinku mówiłam Ci o tym, jakie te kroki są, jakie są etapy ścieżki klienta do Ciebie. Możesz oczywiście obejrzeć sobie ten odcinek, tutaj masz link pod spodem. A dzisiaj przechodzimy dalej. Dzisiaj mówimy o tym, w jakim miejscu możesz się ustawić, żeby tego klienta spotkać w tych 3 krokach. Pierwszy krok to jest poznanie Cię, czyli musisz ustawić się tam, gdzie ludzie, którzy Cię nie znają, nie wiedzą o tym, że jesteś coachem albo coachem od czegoś tam konkretnego i w czym możesz pomóc, mogą Cię poznać, mogą dowiedzieć się o tym, że istniejesz. Pomyśl, gdzie możesz to zrobić. Możemy to zrobić online i offline oczywiście. Offline możemy pójść na różnego rodzaju konferencje, warsztaty, miejsca, gdzie spotykają się nasi klienci. Jakieś spotkania networkingowe, nawet spotkania towarzyskie. Jeżeli jest tam Twoja grupa docelowa, to możesz tam wejść i to się nazywa networking wtedy i po prostu przedstawić się jako coach z konkretną specjalizacją, która pomaga ludziom w tym i w tym. Jeżeli poznasz tam osoby, które wykażą zainteresowanie, to wtedy przejdziesz do drugiego kroku, do którego zaraz my też przejdziemy. Jeżeli chodzi o online, to oczywiście musisz być tam, gdzie przebywa Twoja grupa docelowa. Pomyśl, gdzie oni są, w jakich grupach na Facebooku na przykład. Jacy partnerzy strategiczni mają podobną grupę docelową, być może tam możesz wystąpić czy przedstawić się. Może to być reklama na Facebooku, gdzie oferujesz swoją darmową ofertę skierowaną do osób z Twojej grupy docelowej. Mogą być to rolki na Instagramie organicznie, które mają rolę tego, żeby przedstawić Cię jako coacha od konkretnych ludzi, dać coś fajnego już i żeby zaczęli Cię obserwować. Zobacz u siebie, czy robisz te działania, czy masz gdzieś ustawione strategie marketingowe, które umożliwiają klientowi poznanie Cię, nowym ludziom poznanie Cię, zobaczenie Cię i ewentualnie wejście w relację dalszą. Drugim krokiem jest właśnie to wejście w relację i kultywowanie tej relacji. Czyli nie tylko staniesz i mówisz o sobie, ale osobom, które są zainteresowane, oferujesz coś. Na przykład na spotkaniu networkingowym czy jakimś towarzyskim, gdzie jesteś i przedstawiasz się jako coach i osoba wykazuje zainteresowanie, wypytuje cię o trochę więcej, możesz zaproponować jej wejście na twoją stronę internetową, czy na twojego fanpage'a, czy zapisanie się do twojej listy mailowej, czy nawet umówienie się na wstępną sesję, jeżeli ta osoba już jest na to gotowa. Ale raczej to się będzie działo rzadko. Jeżeli chodzi o online, to wtedy, jeżeli oferujesz na przykład darmową ofertę, to zbierasz subskrybentów do swojej listy mailowej, Jeżeli nie masz darmowej oferty, to przynajmniej na Twojej stronie powinien znajdować się zapis do jakiegoś newslettera do utrzymania kontaktu. Facebook oczywiście oferuje to, że mogą zostać fanem Twojego fanpage'a, co niekoniecznie bardzo wiele nam daje, dlatego że Facebook ma, że tak powiem, tak obcięte zasięgi, że nie docieramy ze swoim komunikatem do tych ludzi za mocno, aczkolwiek jednak coś tam się dzieje. Możesz założyć grupę na Facebooku na przykład też, bo wtedy ten komunikat będzie do nich docierał i budowanie relacji się będzie działo. Przez Instagram również budujesz relacje, czy przez LinkedIna, stawiając nowe posty i dając więcej tym ludziom, którzy są już zainteresowani Twoją osobą i tym, co Ty robisz, są zainteresowani tematem. Trzeci krok, czyli krok dla osób, które już biorą pod uwagę Ciebie jako coacha, to jest przygotowanie miejsca, gdzie oni mają wylądować, czyli podczas budowania relacji już osobom, które są z Tobą w Twojej społeczności jakiś czas, możesz zaoferować wstępną sesję. Albo możesz opowiedzieć o historii sukcesu jakiegoś klienta. Możesz podejść bliżej z ofertą. I musisz mieć też przygotowane miejsce, gdzie oni o tej ofercie przeczytają i wezmą pod uwagę. Fajnie jest wtedy mieć miejsce, gdzie mogą poczytać referencje od Twoich zadowolonych klientów, jeżeli takie posiadasz, czy to na Facebooku, czy na Twojej stronie internetowej. Klienci również wejdą wówczas na zakładkę o Tobie i jest to ważne, żeby ona była dobrze na Twojej stronie napisana. I w odpowiednich miejscach jesteś z komunikatem, że jeżeli jesteś gotowy na współpracę albo wzięcie pod uwagę współpracy, to ci ludzie widzą, gdzie mają wejść, żeby zapisać się na przykład na konsultację do Ciebie. Niby to jest logiczne i proste, a bardzo często pomijamy to, nie robimy tego. Wydaje nam się, że oni sami się domyślą, co mają robić. Że jak już przecież nas trochę znają, to sami będą wiedzieli, że mają się zgłosić na konsultację. Niekoniecznie. Więc sprawdź, czy stoisz w miejscach z odpowiednimi narzędziami, tam, gdzie twoi klienci ciebie potrzebują. I pamiętaj, że nie musisz być wszędzie, bo system marketingowy, który dobrze działa, to jest prosty system. To nie jest tysiące działań w każdym z tych kroków, tylko to jest jedno, dwa działania, ale konkretnie robione z dobrą komunikacją. A właśnie o tej komunikacji porozmawiamy za tydzień, bo porozmawiamy o tym, jak z nimi rozmawiać, jak głęboko relacje budować, jak mocno się spoufalać, o czym mówić. Do usłyszenia.